Człowiek z garaży. Odcinek drugi. Szara dziewczynka dwa. Człowiek u- uciekł z, z, z pod władzy sz- szarej dziewczynki, po zanim go dopadła. Ale teraz idzie na łowy. O, to szara dziewczynka! O nie!
Jebany, jebany, skurwysynu!
Mamo! Szara dziewczynka mnie dopadła! Ale jeszcze mam szansę uciec.
Zapłacisz mi za moje skarpetki!
Nie!
Pierdolony chuju!
O nie!
Kurwa!
O i co ja teraz zrobię?
Pierdolę ci!
A kto widział dziób-dziuba, jak wygląda dziób-dziób? Komu w końcu się uda odpowiedzieć jak z nut? Czy to fruwa, czy lata, czy ma dzioba, czy dziób? Czy ktoś widział dziób-dziuba, gdzie się schował dziób-dziób? Wróbla spotkasz w parku miejskim, czaple znajdziesz na jeziorach, kaczkę na podwórku wiejskim, a w pociągu zaś kędziora. W polu jest od szpaków gęsto, gdy wiosenne przyjdą siewy, a w portowych barach często przesiadują zwinne mewy. A kto widział dziób-dziuba, jak wygląda dziób-dziób? Komu w końcu się uda odpowiedzieć jak z nut? Czy to fruwa, czy lata, czy